Cześć, nazywam się Kamila Tomczewska, jestem położną, certyfikowanym doradcą laktacyjnym, instruktorem szkoły rodzenia. W tym filmie pokażę Ci, jak postępować w przypadku bezdechu u dziecka. To bardzo ważny film, oglądaj go wielokrotnie. Zapraszam. Kamilka, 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 Kamilka. Jezu, nie oddycha. O chwili. Chodź, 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 chodź. Dziecko bardzo mocno płakało, wpadło w bezdech, zaczyna się prężyć, wyginać, robi się coraz bardziej siny, nie potrafi złapać oddechu. Co robić? Postymuluj dziecko. Po policzku, po boku, po ciele. Musisz je dotknąć, ruszyć, przestraszyć i delikatnie nawet może je zaboleć, żeby był bodziec do pobudzenia oddechu. Unieś dziecko pod pachy, dmuchnij do pięciu razy w nos i usta. Chyba że szybciej złapie oddech. Jeśli dziecko nadal nie oddycha, gwałtownie zmień jego pozycję. Pokazywanie instruktażu, w jaki sposób złapać dziecko, jest według mnie bez sensu, bo w tym stresie i tak każdy zrobi to jak chce, więc po prostu pamiętaj o tym, że gwałtowna zmiana pozycji pomoże dziecku nabrać oddech. Musi się ono trochę przestraszyć, musimy zadziałać na błędnik. Czy zrobisz to na stojąco, czy na siedząco, zależy w jakiej sytuacji jesteś, po prostu to zrób. Dmuchnięcia prosto w twarz, zmiana pozycji czy stymulacja to manewry, które prawie zawsze pomagają. Są stosowane może nie to w innej formie, ale także na porodówce, gdy dziecko się rodzi, na oddziałach położniczych i gdy jesteście już w domu. Jeżeli jednak doszłoby do tej najgorszej opcji, czyli dziecko traci przytomność, robi się wiotkie, przelewające się przez ręce, taki objaw trochę szmacianej lalki, to już wtedy nie czekamy. Teraz jest dobry moment na to, żeby wezwać pomoc. Najlepiej sięgnij po telefon komórkowy, wybierz sto dwanaście lub dziewięć dziewięć dziewięć, włącz głośno mówiący, połóż obok siebie na tym umownym stoliku lub dywanie i cały czas dalej wykonuj czynności reanimacyjne, tak? Czyli wdechy i uciśnięcia. Jeżeli nie potrafisz zlokalizować swojego telefonu komórkowego w tym stresie, nie masz telefonu stacjonarnego, To w zależności od tego, gdzie mieszkasz. Jeśli mieszkasz w bloku, możesz otworzyć okno, możesz otworzyć drzwi do mieszkania i dać głośny komunikat przez okno: ludzie, dziecko mi się dusi, podać dokładny adres mieszkania, tak, czyli klatkę i mieszkania, żeby ludzie wiedzieli, gdzie wezwać pomoc lub gdzie biec. Możesz też zapukać do pobliskich sąsiadów, ale nie czekaj na to, żeby oni otworzyli drzwi, tylko wydaj głośny, konkretny komunikat, zostaw otwarte drzwi, nie trać czasu na zbyt długie czekanie, musisz pomóc dziecku. Jeżeli jesteś w miejscu publicznym, w centrum handlowym, na ulicy, jest dużo ludzi dookoła Ciebie, pamiętaj, że komunikat pomocy, dziecko mi się dusi, prawdopodobnie wszyscy ludzie staną się sparaliżowani, nie będą wiedzieli, co mają zrobić i nie zrobią nic. Dlatego pamiętaj, że jeżeli taka sytuacja się zdarzy Tobie lub innej osobie, to musisz wskazać konkretną osobę. Pani w czerwonym płaszczu, proszę wykręcić dziewięć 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 lub sto dwanaście i powiedzieć, że dziecko nie oddycha i podać adres, w którym się znajdujemy. Jeżeli potrzebujesz drugiej osoby, pan w czarnej kurtce, proszę zdjąć kurtkę i podłożyć pod moje dziecko. Czy tego chcemy, czy nie, musimy zdać sobie sprawę, że w momencie zagrożenia to Ty jesteś zawsze najlepszym ratownikiem. Ułóż dziecko na twardym, lecz ciepłym podłożu. Jeżeli masz możliwość, niech będzie to dywan na podłodze. Jeżeli nie ma innej opcji, wybierz jakieś inne bezpieczne miejsce. Na potrzeby filmu ułożyłam dziecko na stoliku, jednak nie będzie to zbyt dobry pomysł, dlatego że w momencie, kiedy będziesz chciała wezwać pomoc, nie możesz zostawić dziecka na takim stoliku. W razie, gdyby się przebudziło, może z niego spaść, a to będzie dla niego także niebezpieczne. Dzieci mają krótkie drogi oddechowe, nie tak jak my, dorośli, takie długie, więc nie musimy mocno odginać im główki. Jeżeli mocno odegniemy główkę lub będzie ona bardzo mocno przygięta, prawdopodobnie nie pomożemy dziecku, powietrze nie dostanie się do płuc. Pozycja powinna być neutralna. Układamy naszą rękę na czole i odchylamy czoło troszeczkę do tyłu. Zanim przejdziemy do oddechów, musimy upewnić się, że to dziecko nie oddycha. W stresie często wydaje nam się, że nie oddycha, a ono przywróciło już oddech, tylko jest jeszcze nie do końca świadome i przytomne. Bardzo ważne jest, żeby popatrzeć na klatkę piersiową, usłyszeć i poczuć. Drugą opcją, którą możemy wykonać, to włożenie naszej ręki w zagłębienie tutaj pod potylicę, także jesteśmy w stanie delikatnie wyprostować główkę dziecka tak, żeby była twarz na wprost klatki piersiowej.
Nasłuchuję, czuję, widzę. Poczułam tylko jedno dmuchnięcie przez te dziesięć sekund i to bardzo marne.
Przechodzę do oddechów ratowniczych. U dzieci zaczynamy od oddechów ratowniczych, u dorosłych zwykle od ucisków klatki piersiowej. Pamiętajcie, bo to bardzo ważna różnica. U dzieci najczęściej siada układ oddechowy, u dorosłych najczęściej układ krążenia, poza kilkoma przypadkami, więc zaczynamy zawsze od tego, żeby rozprężyć płuca i je natlenić.
dziesięć sekund obserwowałam, nie oddycha.
Obejmuję ustami nos i usta dziecka, dopóki daje radę, dopóki jest tak malutkie.
Wdechy mają być bardzo króciutkie. Pamiętajcie, że dzieci mają małe płuca. Następnie przechodzimy do piętnastu uciśnięć klatki piersiowej. Na wysokości linii sutków układamy palce. Jeżeli damy radę, to szybko rozpinamy. Hop, patrzymy, gdzie są sutki. Dajemy palce na środku, nawet ewentualnie ciut poniżej jest takie zagłębienie. Ręka cały czas pod potylicą lub na czułku i wykonujemy piętnaście uciśnięć klatki piersiowej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, piętnaście. Mniej więcej około sto do stu dziesięciu uderzeń na minutę z taką prędkością. Jak głęboko uciskamy? Na głębokość jednej trzeciej odległości e, lub na około cztery centymetry. Prostym językiem, nie do samej podłogi, ale nie też takie lekkie muskanie, tylko te palce rzeczywiście macie czuć, że pod nimi pracuje klatka piersiowa. Jeżeli nie ma reakcji po pięciu wdechach ratowniczych i piętnastu uciśnięciach klatki piersiowej, już cały czas będziemy podawać dwa wdechy i piętnaście uciśnięć. Dziecko zaczyna marudzić, ma jakiś grymas na twarzy, zaczyna kwilić, jest jakiś ruch stopą, ręką, zaciskanie. Zostawiamy, dajemy chwilę i obserwujemy. Jeżeli dziecko się poprawia, zaczyna powoli oddychać, bierzemy dzieciątko do siebie, otulamy, uspokajamy i ogrzewamy. Jeżeli nie oddycha, cały czas wykonujemy dwa wdechy i piętnaście uciśnięć do momentu poprawy stanu dziecka, czyli jak zaczyna oddychać, lub do momentu przyjazdu pogotowia. Teraz jeszcze raz powtórka w przyspieszonym tempie. Kamilka, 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 Kamilka. Jezu, nie oddycha. O, kwili. Chodź, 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 chodź.
Pamiętaj, że po incydencie bezdechu lub zakrztuszenia, jeżeli Twoje dziecko zmieniło kolor, jeżeli musiałaś udzielać jakichkolwiek czynności wspomagających oddech lub nawet nie musiałaś tych czynności wykonywać, ale dziecko było bardzo sine, należy niezwłocznie pojechać do lekarza, który to dziecko osłucha i upewni się, że wszystko jest w porządku, chociażby z płucami. W opisie filmu wrzucam link do szkoły rodzenia. Jest to całościowy kurs, który przygotuje Cię do porodu, opieki nad dzieckiem, karmieniem go, do połogu, a także będą tam ćwiczenia w ciąży, które przygotują Twoje ciało i mięsień na miednicy do porodu i do ochrony krocza. Pamiętaj także, że sposób karmienia, czy to butelką, czy piersią, czasem ma wpływ na to, czy dziecko często się krztusi, czy nie. To, na co zwracać uwagę, by unikać takich sytuacji, będzie także poruszane na kursie Szkoły Rodzenia. Jeżeli jesteś już po porodzie i Twój maluszek często ma bezdechy, pamiętaj, że należy to zdiagnozować u dobrego lekarza. Jeżeli Twoje dziecko często się krztusi przy karmieniu lub nawet dojdzie do zachłyśnięcia, pamiętaj, że bardzo ważne jest skonsultować się z certyfikowanym doradcą laktacyjnym, który oceni sposób karmienia piersią lub butelką, bo to często przez to, w jaki sposób karmimy, dochodzi do takich sytuacji.